Masz dosyć bycia schorowanym i otyłym? Powiem, jak mentalnie przygotować się do zmiany, bo czas w końcu zawalczyć o siebie. Zatrzymaj się na chwilę, zanim zaczniesz cokolwiek zmieniać. Usiądź, zamknij oczy, zadaj sobie jedno pytanie. Czy tak właśnie chcę wyglądać, czuć się i żyć za rok? Jeśli nie, czas działać. Przestań czekać na idealny moment. Nie będzie lepszego poniedziałku. Zmiana nie zaczyna się wtedy, gdy masz wolne, zero stresu i lodówkę pełną zdrowia. Zmiana zaczyna się teraz, z tym, co masz. Wyobraź sobie efekt końcowy, jak wyglądasz, gdy patrzysz na siebie z dumą, jak się czujesz w swoim ciele, ubraniach, relacjach, w swojej energii. Poczuj to. To nie jest tylko marzenie, to realna wizja, którą masz w zasięgu ręki. Zrób miejsce na priorytety. Zdrowie nie jest dodatkiem do życia, ono jest fundamentem. Jeśli nie zadbasz o nie teraz, w przyszłości ono upomni się o uwagę, ale nieproszonym bólem, zmęczeniem i chorobami. Zrób więc miejsce nie na 100%, wystarczy zacząć na 60%, ale wytrwale. Przestań wierzyć w motywację, zacznij ufać dyscyplinie. Nie musisz mieć codziennej weny, nie musisz być codziennie gotowy, musisz być codziennie obecny. Wybieraj działanie, nawet jeśli jest małe. Każdy posiłek, każdy krok, każdy dzień to głos oddany na zdrowszego siebie. Odpuść perfekcjonizm, to nie ma być idealne. Masz prawo do błędów. Kluczem nie jest to, by nie upaść. Kluczem jest wstać szybciej niż kiedykolwiek wcześniej. Wyjdź poza ja muszę, wejdź w ja wybieram. Nie musisz trzymać diety, nie musisz trenować, ale możesz i wybierasz to, bo zasługujesz na więcej. Zamknij przeszłość, to co było nie ma już znaczenia. To co jest tworzy twój nowy rozdział. Nie potrzebujesz być kimś innym, potrzebujesz być sobą, wersją, która postanowiła zawalczyć. Znajdź swoje dlaczego. Nie robisz tego tylko dla sylwetki. Robisz to, żeby znowu się sobie podobać, żeby mieć siłę dla bliskich, żeby żyć, a nie tylko funkcjonować. To twoje dlaczego da ci siłę wtedy, kiedy